Darko Cvijetić, prozaik, reżyser, aktor i dramaturg, członek Pen Klubu i Stowarzyszenia Pisarzy Bośni i Hercegowiny. W poezji Cvijeticia pokoleniowy ból, wojna, śmierć i przemijanie wyrwane z bałkańskiego kontekstu nabierają uniwersalnego wymiaru. Narracja przywodzi na myśl zapis reporterskich obserwacji. Absurd staje się tu narzędziem demaskacji zła, które pomaga je odkryć i rozliczyć. Z języka chorwackiego przełożył Miłosz Waligórski, tłumacz i poeta, slawista i hungarysta. Zabawa w matrioszkę sprowadzona do ziarnka kukurydzy. Usta to rana cięta, wlot na niebo. Włóż do ust chleb i miel, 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 przeciwnie do ruchu kół wodnych. Udrażniasz gardło, śliną ziarnisz, usta wypełniają się mąką i szczurem. Ptak sfrunie na żebro, zdziobie ziarno i strzepnie śnieg. Darko Cvijetić i Miłosz Waligórski, finaliści Nagrody Literackiej Miasta Gdańska, Europejski Poeta Wolności.